Zobacz, jak w Jaśle powstaje dobra energia i jak efektywnie z niej korzystać. Energia jest niezbędna do życia. W domu potrzebujemy jej do ogrzewania, gotowania i korzystania z urządzeń elektrycznych. Miasto takie jak Jasło ma spore zapotrzebowanie na energię. Ropa naftowa, węgiel czy gaz ziemny to nieodnawialne źródła energii, których zasoby wyczerpują się, a ich stosowanie wpływa negatywnie na środowisko i zdrowie człowieka. Energia odnawialna ze słońca, wody czy biomasy to ekologiczna alternatywa. Ile energii potrzeba dla naszego domu? To zależy od tego, jak efektywnie ją wykorzystujemy. Stosując energooszczędne rozwiązania, możemy płacić mniejsze rachunki, a zaoszczędzone pieniądze przeznaczyć na inne cele. Ta sama zasada dotyczy miasta. Jak to działa u nas? W Jaśle powstał miejski system zarządzania energią. Kieruje nim Biuro Energetyka Miejskiego. Kontroluje ono wydatki i szuka oszczędności, w tym poprzez inwestycje przyjazne dla środowiska. Przykładem jest inteligentne oświetlenie uliczne. Pozwoliło to obniżyć roczne wydatki na oświetlenie w Jaśle o ponad połowę oraz ograniczyć emisję dwutlenku węgla. Przeważająca część budynków miejskich została poddana termomodernizacji, co znacznie zmniejszyło zużycie energii cieplnej. Na większości z nich zamontowano kolektory słoneczne i instalacje fotowoltaiczne. Instalacje fotowoltaiczne, jak ta na dachu miejskiej pływalni oraz ta na zadaszeniu placu targowego, gwarantują ograniczenie poboru energii z sieci dystrybucyjnej. Te designerskie rozwiązania tylko w ciągu 3,5 roku pozwoliły zaoszczędzić 500 000 złotych. Kolejne oszczędności przyniesie miastu niedawno uruchomiona instalacja kogeneracyjna, która w jednym procesie technologicznym wytwarza zarówno energię cieplną, jak i elektryczną. Tak produkowana energia jest ekologiczna i pozwoli obniżyć poziom emisji dwutlenku węgla w mieście. Największy wpływ na ochronę środowiska w Jaśle mają jednak mieszkańcy. Dzięki dofinansowaniom już 800 rodzin korzysta z paneli słonecznych, a kolejni mieszkańcy wyrazili chęć wyposażenia ich domów w instalacje solarne i fotowoltaiczne.
Rewolucyjnym krokiem będzie wymiana źródeł ciepła w domach jednorodzinnych.
W ponad 230 budynkach mieszkalnych jednorodzinnych kotły dotychczas opalane węglem zostaną wymienione na kotły gazowe i kotły opalane peletem, a 11 budynków wielorodzinnych zostanie przyłączonych do miejskiej sieci ciepłowniczej. Na naszą ankietę o źródła opalania odpowiedziało ponad 60% właścicieli budynków jednorodzinnych.
W mieście uruchomiono także punkty informacyjne dla mieszkańców i miejsca edukacji ekologicznej.
W punkcie konsultacyjno-informacyjnym Energetyka Miejskiego udzielamy Jaślanom bezpłatnych porad dotyczących możliwości skorzystania z programów finansujących działania ekologiczne, w tym programu Czyste Powietrze. Pomagamy prawidłowo przygotować i złożyć wniosek o dofinansowanie na wymianę starego kotła na nowy, bardziej ekologiczny. Prowadzimy szereg akcji edukacyjnych wśród mieszkańców. W punkcie selektywnej zbiórki odpadów planujemy w najbliższym czasie przybliżyć młodzieży zasady działania odnawialnych źródeł energii przy wykorzystaniu symulatorów farmy wiatrowej czy demonstracyjnych instalacji fotowoltaicznych. Mieszkańcy, jednostki samorządowe oraz firmy mogą skorzystać również z technicznego doradztwa w zakresie innowacyjnych i ekologicznych rozwiązań energetycznych.
Te wszystkie przykłady pokazują jasno, że Jasło konsekwentnie realizuje działania ekologiczne, które mają ogromny wpływ na zdrowie mieszkańców i podnoszą jakość ich życia.